Wrzuć kilka kul na mole do gotującej się wody. To prosty domowy przepis. Odczekaj chwilę, aż całkowicie się rozpuszczą. To podstawa naszej mieszanki. Teraz dorzuć garść goździków. Ich intensywny zapach działa odstraszająco. Dodaj solidną łyżkę soli, która pomoże w utrwaleniu zapachu i konserwacji płynu. Dokładnie wszystko wymieszaj i gotuj przez dziesięć minut. Przelej do większej miseczki i ostudź. Teraz wlej odrobinę alkoholu, najlepiej spirytusu, który zadziała jako naturalny konserwant i wzmocni działanie sprayu. Dodaj kilka kropli ulubionego aromatu. Świetnie sprawdzi się lawenda. Wymieszaj wszystko dokładnie. Przelej całość do pustej butelki z atomizerem. Taka mikstura to skuteczny sposób na wiele innych owadów, w tym na rybiki cukrowe czy karaluchy. Jednak nie tylko owady nie lubią tego zapachu. Wiele zwierząt też unika miejsc, w których taką mieszankę aromatów poczuje. Używaj jej na tarasie, w domu, w garażu czy domku letniskowym na działce. Możesz też użyć jej jako odświeżacza do różnych miejsc.